Powodzenia.
Dziękuję bardzo. Zaczynamy. Trzeci.
Musisz urwać.
Jakaś nową technologię.
Grupy słowa.
Bayern Monachium, Szewski.
Maria?
I do grupy A. Borussia Dortmund, Adrian Łukowski? C.
Mati Helmo. No tak.
Chelsea, Filip. Grupa D. Ops. Myślałem trochę.
Nieważne.
Arsenal, Mateusz.
No wiem.
Do grupy B. Dziękuję bardzo za losowanie. Teraz przekazuję pałeczkę.
Pałeczka.
Chyba telefon.
No, to losowanie zakończone. Grupy wyglądają tak właśnie. Grupa A: Adel Budyń Szewski. Grupa B: Skóra, Marcin Pniewski, Mateusz Łukowski. Grupa C: Robert Waldek, Adrian Łukowski. Grupa D: Konrad, Marcin Małecki i Filip Rzechacz. Dziękuję bardzo.